Cześć kochani, pewnie zauważyliście, że na kanale już dawno nie było ulubieńców, dlatego właśnie dziś zapraszam Was na ulubieńców, ale całego kwartału. Będą to ulubieńcy pielęgnacyjni. Zobaczcie, co w minionych miesiącach sprawdziło się u mnie najlepiej. Jeśli mnie znacie, to pewnie wiecie, że uwielbiam testować kosmetyki, pielęgnację, ale uwielbiam, uwielbiam testować maski do twarzy. A dlaczego? Bo maska to jest taki kosmetyk, który daje natychmiastowy efekt, który praktycznie po jednej aplikacji już możemy jakoś ocenić, możemy stwierdzić, czy na nas działa, czy nie działa, czy poprawia naszą kondycję naszej skóry, czy też nie. I słuchajcie, do grona masek, które bardzo lubię, do masek ulubionych, dołącza kolejna maska. Ja nie ukrywam, że ja lubię testować te drogie produkty do pielęgnacji, ale niesamowicie mnie cieszy, jak wśród tych tanich znajdę taką perełkę. I do tego zacnego grona ulubionych masek dołącza maska z Bielendy z serii Supreme Lab, liftingująca maseczka do twarzy z kwasem hialuronowym. Słuchajcie, to jest maska, która niesamowicie łagodzi, koi, nawilża skórę, której olbrzymim plusem jest jej niska cena, bo słuchajcie, to jest taki produkt, przy którym ja sobie nie muszę żałować, po prostu jak czuję potrzebę, mam spierzchniętą, taką spiętą, wysuszoną, podrażnioną skórę, to ja nakładam grubą warstwę i po kilkunastu minutach już widzę rezultaty, już widzę, że ta skóra jest rozjaśniona, że jest ukojona, że jest nawilżona, że jest też napięta, ale w tym takim dobrym tego słowa znaczeniu. W składzie tej maski znajdziemy olej z awokado, olej kokosowy, witaminę E, kwas hialuronowy nisko i wysokocząsteczkowy i bardzo ją lubię też za to, że ona jest właśnie w takiej wygodnej tubie, przez co nie musimy szukać szpatułek, możemy natychmiast aplikować na łapki i na twarz. Świetny produkt, jeśli nie znacie, to koniecznie spróbujcie. Kolejny kosmetyk w tym zestawieniu, którego oczywiście nie mogło zabraknąć, to serum ceramidowe z Basic Lab. Słuchajcie, ja kocham sera i nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji bez serum. Jeżeli nie używaliście jeszcze i się zastanawiacie, czy warto, czy nie warto, jak stosować, to na moim kanale jest jeden film, w którym odpowiadam też na Wasze pytania, wątpliwości, tłumaczę, czym jest serum, dlaczego warto, kiedy nakładać itd., itd. I wiem, że po tym filmie sporo osób do serum się przekonało, także gorąco Was zachęcam, żeby ten film obejrzeć, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Ja natomiast powiem, że serum z Basic Lab to jest taki must have pielęgnacyjny i ja je lubię za to, że mogę to serum sobie nałożyć na przykład na serum z niacynamidem, po którym moja sucha skóra jest taka trochę ściągnięta, niekomfortowa, czy na jakiś kwasowy tonik. Odczekuję mniej więcej 30 minut i jak najbardziej to serum mogę sobie nałożyć. Ono wspaniale koi, odbudowuje moją barierę ochronną. Dodatkowo ja mam tą wersję, która ma w składzie jeszcze ujędrniające peptydy.
Z takich ciekawych składników znajdziemy tu jeszcze olej z dzikiej róży, olej z ogórecznika. Ja uważam, że tego serum powinien spróbować każdy, każdy, kto oczekuje od produktu pielęgnacyjnego regeneracji, ukojenia podrażnień, ujędrnienia, wygładzenia drobnych linii, zmarszczek i takiej ochrony, wspaniałej ochrony. Nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji bez niego, już tak jak bez trehalozy, dlatego to nie jest moje pierwsze opakowanie i nie jest moje ostatnie opakowanie. I zapomniałabym o bardzo ważnej rzeczy. Dawno już nie było kodu do Basic Lab, dlatego dzisiaj mam dla Was kod. Z kodem CUKIERPUDER kupicie produkty marki Basic Lab 20% taniej. Kto czekał, ten się doczekał. I kolejny kosmetyk to kosmetyk na okolice oka, ale nie tylko, bo to takie serum, które możemy nakładać na czoło, tutaj gdzie mamy problem z liniami, zmarszczkami, w okolice ust, gdzie też często mamy problem ze zmarszczkami, no i na okolice oczu. I to jest mój nie pierwszy, skłamałabym, drugi kosmetyk z tej marki, bo wcześniej miałam bardzo fajną wodę micelarną i ostatnio widziałam, że Zuzia też o niej mówiła na swoim kanale, że też się jej świetnie sprawdza. Mowa o marce Christian Laurent. To jest marka, którą dostaniecie w Rossmannie. No a akurat ten produkt dostaniecie również w naszym Advanced Boxie, który jest jeszcze dostępny. Jeśli jeszcze się wahacie, czy kupić, czy nie kupić, to ja tylko tutaj tak powiem, że jest to seria limitowana i jak się skończą, to nie będzie, więc nie zastanawiać się, tylko kupować, bo później, tak jak po Basic Boxie, <laughs> później tak jak po Basic Boxie, taki Basic Box, będą zażalenia, tak, że już nie ma i chciałam kupić i nie zdążyłam, więc słuchajcie, zastanówcie się szybko. Jeśli mowa o tym serum, to jest taki produkt o konsystencji kremowo-emulsyjnej i ja tak, w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach najczęściej ten na okolice oka nakładałam, a ten nakładałam sobie na czoło, tutaj, gdzie mam też problem nad brwi i w okolice ust. Bardzo przyjemna konsystencja, bardzo fajnie nawilża skórę, więc wszystkie osoby, które mają skórę suchą, dojrzałą, będą zachwycone tym serum. Jeśli ja w zasadzie nie czuję potrzeby nakładania kremu na ten produkt. Jeśli wyczujecie, to możecie nałożyć. Najfajniejszym składnikiem, takim może najbardziej ciekawym, który znajdziemy w tym produkcie, jest argirelina, czyli ten peptyd, taka alternatywa dla botoksu, tak zwany bezpieczny botoks, czyli on sprawia, że ta nasza skóra się rozluźnia, pięknie wygładza i jeśli macie już problem z liniami, to zdecydowanie warto zainwestować w taki kosmetyk. Tym bardziej, że słuchajcie, okolica oka, czoło, okolica ust, a pojemność 30 ml. Zazwyczaj tego typu kosmetyki są o wiele mniejsze, także tutaj mamy 18, co i tak już mi się wydawało dużo, a tutaj mamy, słuchajcie, 30 produktu.
Jak już jesteśmy przy serach, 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 to powiem o kolejnym serum, które używałam bardzo często naprzemiennie z ceramidowym serum z Basic Lab. Polska marka, o której już kiedyś mówiłam. Polecaliśmy Wam żel do mycia twarzy, który też uwielbia Łukasz, marka Babo. I tutaj mam serum przeciwstarzeniowe o też fantastycznej, żelowej, lekkiej konsystencji, która jest tak niesamowita, że ona odpowiada i mojej suchej skórze, i cerom tłustym mieszanym. Wspaniale się wchłania. Ja muszę przyznać, że tutaj lubię nakładać grubą warstwę tego serum, bo ono niesamowicie koi też skórę natychmiastowo. I ten produkt jest produktem naturalnym, więc jeśli lubicie pielęgnację naturalną, to koniecznie poznajcie markę Babo. I tutaj takim cennym składnikiem jest beta-glukan z drożdży, który fantastycznie wspiera odporność naszej skóry, wpływa korzystnie na mikrobiom, o którym ostatnio zaczyna się coraz częściej mówić, z czego ja się bardzo cieszę. Serum bardzo fajnie wygładza takie drobne linie zmarszczki, ogólnie świetnie poprawia kondycję skóry. I to może być też Wasz taki pierwszy kosmetyk przeciwstarzeniowy. Jeśli boicie się tego typu produktów, to ja zachęcam, żeby sięgnąć po markę Babo i po to serum, bo po nim zobaczycie rezultaty. Ono od razu nawilży Waszą skórę, wygładzi i ona będzie wyglądać po prostu tak świeżo, zdrowo i promiennie. Koniecznie przetestujcie to serum. Kochani, ja tak sobie gadam i gadam o tych naszych boksach, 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 które z każdą chwilą się kończą. Gdzie one są dostępne? Pewnie nie wszyscy wiedzą, że dostępne są na stronie www.sugarpowder.pl, więc jak tylko skończycie oglądać film, to zapraszam Was na Sugar Powder. Słuchajcie, jak typowa kobieta, no nie ukrywam, lecę na ładne opakowania i piękne szaty graficzne. I jak tylko zobaczyłam ten kremik z Bielendy, w te piękne brzoskwinie, to sobie pomyślałam, Boże, jak to pięknie wygląda, przecież to musi być cudowne. Ale nie polecam Wam kosmetyków bez testów. Ja go już otrzymałam do testowania, zanim on się pojawił w sprzedaży, za co bardzo dziękuję marce Bielenda, bo to był też produkt, na który zdecydowaliśmy się, że chcemy go w naszych boksach. I słuchajcie, za co kocham ten krem? Przede wszystkim, no za szatę graficzną, za opakowanie to wiadomo, ale ważniejsze to co w środku. Za to, jak on cudownie nadaje się pod makijaż, jak wspaniale nawilża skórę, jak świetnie się wchłania i jak cudownie pachnie. Świetna taka sorbetowa konsystencja, formuła. Ja nie potrafię go nie wąchać, jak go mam w ręce, przepraszam Was za to, ale muszę się zaciągnąć. Ta sorbetowa formuła sprawia, że i cery tłuste, mieszane, i cery suche, i cery normalne będą z tego kremu zadowolone, z jego konsystencji, z tego, jak się wchłania. Jeśli szukacie fajnego kremu w dobrej cenie, takiego na co dzień pod makijaż czy pod filtry, bo do tego też się nadaje, to gorąco Wam polecam właśnie ten produkt. Pojawiła się też seria malinowa. Ja jeszcze ani razu nie nakładałam tego kremu na twarz. Zobaczcie, jak on wygląda. Ten krem jest nawilżająco łagodzący, ten jest bardziej odżywczy.
I już zauważyłam, że ta konsystencja jest jeszcze lżejsza, jak sobie tak smarowałam na dłoni. Natomiast dopiero będę testować i prośba do Was, jeżeli ktoś z Was już ten krem sprawdził i ma już jakąś opinię na jego temat, to koniecznie podzielcie się nią w komentarzu pod filmem. Olbrzymią uwagę przykładam do pielęgnacji okolicy oka, więc tutaj też odkrycia, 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 jeszcze raz odkrycia. Marka, do której byłam bardzo sceptycznie nastawiona. Dostałam ten produkt do testów, to jest pierwszy produkt tej marki i myślałam sobie, przereklamowany, pewnie nic nie zdziała i tak dalej, i tak dalej. Kojarzy mi się też ta marka trochę z marką Origins, gdzie kremy pod oczy nie bardzo mi się sprawdziły, jakoś nie widziałam po nich rezultatów. Lubię maski na przykład do twarzy, ale kremy pod oczy totalnie mi się nie spodobały. A tu słuchajcie, takie pozytywne zaskoczenie. Mowa o marce Ole Henriksen i o dokładnie tym kremie na okolice oka. Jest to w zasadzie żel krem z bakuchiolem, czyli z naturalną, roślinną alternatywą retinolu. Bardzo go polubiłam przede wszystkim za jego konsystencję. Ona jest tak dziwna, tak inna, tak jedwabista. Jest to żel, ale jest to taki bogaty żel. Świetnie sprawdza się i pod makijażem, i jako krem nocny, i czasami sobie go nakładam grubszą warstwą, wtedy robię taką maseczkę z niego. Ja zauważyłam, że on faktycznie wygładza drobne linie, że pięknie zabezpiecza tą skórę w okolicy oka. Oprócz bakuchiolu mamy tutaj peptydy i komórki macierzyste orchidei, które działają ujędrniająco i myślę sobie, że to jest taki krem fajny dla osób między 30 a 40 rokiem życia, kiedy już zauważacie, że są te linie, są te zmarszczki, trzeba na nie zadziałać, nie coś takiego prewencyjnego. Myślę, że młodsze dziewczyny nie zobaczą po nim rezultatów. Co jeszcze ciekawego, 18 ml, zazwyczaj kremy pod oczy mają 15, to jest taka standardowa pojemność. Nie jest tani, ale zauważyłam, że jest naprawdę bardzo wydajny. No i słuchajcie, na razie przetestowałam niecałe pół opakowania, bardzo mi się podoba i na ten moment myślę, że kupiłabym kolejne. Mówiąc o marce Basic Lab, nie wiem dlaczego nigdy nie wspomniałam o jednym kosmetyku, który sprawdza się świetnie u mnie, u Łukasza. Używa już go u nas połowa rodziny, jest niedrogi, a w zasadzie niezbędny do codziennego użytku. A mowa, słuchajcie, o antyperspirancie. To jest antyperspirant w kulce, świetnie działa, świetnie zabezpiecza. Możemy czuć się pewnie i komfortowo przez cały dzień. I ja nie jestem fanką, od razu powiem, antyperspirantów w kulce i to jest pierwszy, który mi odpowiada. Nie lepi się pod pachą, nie jest taki, wiecie, jak się obślizgły, nieprzyjemny, szybko zasycha i wszystko jest super. Kosztuje 29 zł i ja już nie wiem, ile my opakowań tego antyperspirantu zużyliśmy. Przypominam, że z kodem CUKIERPUDER macie 20% w Basic Lab, więc jeśli na przykład będziecie kupować sobie serum czy jakieś inne kosmetyki, to pamiętajcie też o tym, że Basic Lab ma fantastyczny antyperspirant.
Kochani, nie myślcie sobie, że ja jestem taka perfekcyjna i idealna w tej pielęgnacji, bo swoje grzeszki też mam. I gdyby nie nasza wizja idealnego, perfekcyjnego Advanced Boxa, w którym ma być totalnie wszystko do pielęgnacji, no to powiem szczerze, że ja o pielęgnacji biustu dalej bym zapominała. A o tym nie można zapominać, bo przecież chcemy wyglądać pięknie i młodo przez jak najdłuższy czas, prawda? No i słuchajcie, pielęgnacja nie kończy się tutaj. Pamiętamy o szyi, pamiętamy o dekolcie i pamiętamy o biuście i tak dalej, i tak dalej. Szczotkowanie świetnie mi wychodzi. Dbanie o pielęgnację ciała, ale jakoś ten biust kulał do tej pory, do momentu, kiedy poznałam produkt marki Inimini. Fantastyczny balsam do biustu. I wiecie, co mnie cieszy? Że nie tylko ja go pokochałam, bo dostaję taki feedback od Was, od osób, które kupiły Advanced Boxa, od moich koleżanek, które właśnie testują ten produkt, że jest fantastyczny. I często to są osoby, które wcześniej totalnie olewały pielęgnację biustu i nie chciało im się nic nakładać, a ten jest tak przyjemny, że aż chce się to robić. W składzie znajdziemy ekstrakty z alg, które działają naprawczo, skwalan, który też świetnie wpływa na barierę hydrolipidową, olej z orzechów kukui, to jest fantastyczny składnik dla wszystkich wrażliwców, bo on wspaniale zmiękcza skórę, nawilża i koi. I jeszcze ten kremik ma przepiękny taki brudno-różowy odcień, który jak wyciskacie na dłoń ten krem, to od razu się buzia uśmiecha i robi się przyjemniej. Przepięknie pachnie, bardzo fajnie działa. Jeśli tak jak ja do tej pory nie dbałyście o swój biust za bardzo, żył własnym życiem i myślałyście, że to wystarczy, to teraz poczujcie się usprawiedliwione, rozgrzeszone i śmiało pielęgnujcie swój biust i pomyślcie sobie o mnie, że kiedyś też tego nie robiłam. Jakoś żyję, nic się nie stało, teraz naprawiam swoje błędy. Kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Teraz mam do Was gorącą prośbę o to, żebyście napisały w komentarzu swoje grzeszki pielęgnacyjne. O czym Wy zapominałyście i o czym już nie będziecie zapominać. Dajcie znać, nie wstydźmy się, dzielmy się tymi grzeszkami do woli. Pamiętajcie, że jak film Wam się spodobał, podobał, dobrze Wam się oglądał, koniecznie zostawcie kciuki w górę. Subskrybujcie też kanał, by być na bieżąco. A, no właśnie, bo teraz będzie fajna seria filmów z takimi top produktami z różnych drogerii. Już zaczynam je dla Was nagrywać. Także tutaj nie widziałyście SPF-ów, nie widziałyście toników, peelingów, ale te produkty będą w tych filmach, więc subskrybujcie, włączcie dzwoneczek, bądźcie na bieżąco i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki za uwagę, pa!
Oh, baby, come on. Got your love.